Tatiana pisze z 29 listopada list. Jestem panną, niestety obserwuję... Przepraszam, jeszcze raz zacznę. Jestem panną, niestety obserwuję wśród również dojrzałych mężczyzn, których znałam lub znam, że dziś wzorem kobiety jest dla nich ta, która nie stawia im w dziedzinie seksualnej wymagań, godzi się na mieszkanie bez ślubu, niekoniecznie widzi się w roli matki, bo to się wiąże wtedy ze zmianą roli mężczyzny, czyli odpowiedzialności za nowe życie. Wolę więc kobietę widzącą się raczej w roli kogoś, kto dorównuje mężczyźnie w rozwoju intelektualnym, nie myśli o rozwoju duchowym, ani, broń Boże, nie próbuje mężczyznę w tym kierunku pociągać. Spotkałem się już z krytyką, że mam zmienić poglądy, bo są zbyt dziecinne wartości, którymi chcę się kierować, jeżeli chcę z kimś być. Wiem, że to, co pozornie pięknie wygląda, i tak nie wyda dobrego owocu, ale przyznaję, że bardzo boli, gdy mężczyźni wkoło chwalą w kobietach coś, co nie jest wartością, a prawdziwe wartości krytykuje. Jak sobie radzić z tym, by uchronić swoje serce przed zranieniami w tej dziedzinie, które mogą doprowadzić do zmiany podejścia co do wartości albo wycofania się z podejmowania znajomości z obawy, że znów ktoś się mocno skrytykuje i to bardzo zaboli, albo za bardzo nawet.
Proszę Państwa, no to troszkę jest pytanie z gatunku weszłam do chlewa i tam brzydko pachnie, co zrobić, żeby nie pachniało? Wyjść z chlewa, to tak mówiąc krótko i żartobliwie. Po pierwsze, jeśli jestem w jakimś środowisku, niekoniecznie od razu muszę objawiać swoje poglądy, chociaż nieraz jestem sprowokowana, no bo podejdzie jakiś facet, przepraszam, przesadzę trochę, klepnie koleżankę w pupę i teraz ona ma nie objawiać swoich poglądów, co ona na ten temat sądzi. Nie? No musi objawić. Czy ktoś jej opowie sprośny kawał i ona musi objawić swoje oburzenie, powiedzieć, słuchaj, takich dowcipów mi nie opowiadaj. Więc rzeczywiście szybko, prędzej czy później musimy się z jakimiś naszymi poglądami objawić i one zostaną jakoś skomentowane, często w biurze, w pracy, na uczelni. Natomiast jeśli by to było coś bardzo bolesnego, jakiś taki atak środowiska na moje wartości, no to dopóki się da to zmieniać. My tu z panem Pawłem mieliśmy niedawno w katechizmie dyskusję na temat właśnie, że nie tak łatwo zmienić pracę i środowisko, ale domagać się w imię już nawet tej tolerancji nieszczęsnej, o której się tyle w świecie mówi, że jestem dziwaczką katoliczką, ale ty uszanuj to, bo masz szanować mniejszości. Proszę Państwa, gorliwi katolicy są w tym kraju absolutną mniejszością. Nawet zwolennicy szanowania praw mniejszości w imię tego powinni szanować prawa gorliwych katolików. Natomiast druga strona medalu, proszę Państwa, szukać środowisk chrześcijańskich. Szukać środowisk chrześcijańskich, bo ja wiem, że wielu z Was czuje się no jak zupełny jakiś taki nie wiadomo co to na morzu pogaństwa, morzu właśnie tematów dotyczących seksu, kariery, pieniędzy.
I jeden człowiek i wtedy się czujemy fatalnie. Natomiast nawet jeśli ja jestem w takim środowisku, ale wiem, że wieczorem spotkam się z moimi przyjaciółmi, którzy są katolikami, to bardzo pomaga. Ja nie wyobrażam sobie, tam od czasu, kiedy wstąpiłem do seminarium, a nawet przed seminarium, kręciłem się w środowisku kościelnym i nie wyobrażam sobie, a wiem, że są tacy ludzie, i ich jest niemało, którzy są takie single chrześcijańskie na morzu pogaństwa. Ja Państwu kiedyś mówiłem o tym środowisku, które ja próbuję jakoś tworzyć przez internet, w realu, środowisko Zatoki, tam się spotykają ludzie, gdzie właśnie dogmat jest pierwszy. Jesteśmy katolikami, szukającymi, trochę nieraz się buntującymi, ale jesteśmy katolikami, dlatego nam tam jest jakoś tak dobrze. Nie zamykamy się, bo idziemy apostołować do środowisk pogańskich, ale na wieczór wracamy do naszego domu katolickiego, chrześcijańskiego i jest nam tak dobrze. Ale nieraz trzeba uciekać, proszę Państwa, od takich sytuacji. To, co powiedziałem wtedy, nie szukajmy chrześcijaństwa, które nas nic nie kosztuje. Jeśli ktoś by obrażał moje wartości, obrażał coś dla mnie, no to po prostu odwracam się napięcie i wychodzę stamtąd. Jezus też mówił, jeśli was nie przyjmą, strząknijcie proch i idźcie gdzie indziej do swoich uczniów.
No, ja tutaj w podtekście wyrażoną czuję obawę o realizację powołania, którym, jak mniemam, jest w rozeznaniu autorki listu małżeństwo i niemożność znalezienia właściwego kandydata.
Aha. No to też odpowiem środowiska katolickie, chrześcijańskie, choć wiem, że wielu panów, którzy są w tych środowiskach, się paniom nie podoba, że te środowiska są nieliczne, ale proszę Państwa, lepiej czekać na katolika, lepiej poczekać, lepiej wziąć katolika, który nie jest doskonały, ale jednak wartości zachowuje, niż wziąć poganina z nadzieją, a może jakoś to będzie. Lepiej się, proszę Państwa, w ogóle nie żenić i nie wychodzić za mąż, niż żenić się z byle kim, bo to zaowocuje tylko tym, że za pół roku ktoś będzie rozwodnikiem czy rozwódką.
Łatwo powiedzieć, proszę księdza.
A ja wiem, że łatwo powiedzieć.
No, lepiej się nie żenić. A jeżeli ktoś czuje rzeczywiście, że to jest jego powołanie, no tyle, że faktycznie nie może...
Ale no to co pan, panie Pawle, to powiedzieć, bierz byle kogo?
Nie, no proszę księdza, to jest w ogóle absurd, nie? Bierz byle kogo. No to jasne, że nie o to chodzi. Raczej chodzi mi o rozterki młodego człowieka, czy to kobieta, czy mężczyzna, który rzeczywiście czuje, że no, czas mu ucieka. No, dla kobiet ten zegar biologiczny to ma też jeszcze szczególne znaczenie.
Nie, no ja też jestem, żeby kobiety chrześcijańskie zakładały rodzinę, no ale jak nie ma kandydata? No nie ma po prostu. Ten będzie od razu powie antykoncepcji, tamten powie, że dzieci nie po katolicku wychować, tamtemu seks tylko w głowie, no. Rozumiem, chociaż proszę Państwa, niektóre kobiety moim zdaniem nie szukają tak intensywnie, jakby mogły. Nie szukają tak intensywnie, jakby mogły. No ale to są wszystko sprawy nie...
Czyli co, kończymy biblijnym szukajcie, a znajdziecie?
Szukajcie uczciwie i proście Pana Boga. Czy znajdziecie, to tego ja obiecać nie mogę, bo to już Pan Bóg decyduje.
No właśnie, a co jeżeli się nie znajdzie męża? Może coś innego się znajdzie, albo kogoś innego.
Proszę Państwa, w domu ojca jest mieszkań wiele, to jest istota problemu. I małżeństwo jest tylko drogą. Kapłaństwo, życie zakonne jest tylko drogą do Boga. I to krótką drogą, jak stwierdzają wszyscy 80-latkowie, którzy mówią, życie strzeliło jak z bata. Dlatego w kościele funkcji na pewno nie zabraknie. Narzeczonego, narzeczonej może zabraknąć. W kościele wspólnot, ruchów, dzieł, zapotrzebowania na miłość nie zabraknie, nie zabraknie. I to jest dla nas wszystkich pocieszające.